Siemano, tutaj Ajgor Ignacy, nie, Igor prywatnie. E, to jest moja klasyczna piątka.
I'd like to return to the to the to the classic.
Okej, lecimy tutaj, no dobra. Pierwszy kawałek, który wytypowałem, jest takim początkiem mojej zajawy na hip-hop. Tak też zauważyłem, że inni też chyba typowali takie swoje początki zajawek. Ja też stwierdziłem, że warto to ująć i jest to pięć dwa Dębiec, to my Polacy. <laughs> Bardzo to lubię, mogę to nawinąć, chyba znam to lepiej niż hymn polski, bo znam naprawdę wszystkie wersy, które tam zostały nawinięte. Buja mi głowa do tego od, nie wiem, szóstego roku życia, nie wiem kiedy to wyszło, ale pamiętam, jak, no dobra, nie szóstego roku życia, ale jakoś jak miałem około właśnie coś koło sześć, siedem, osiem lat, nie pamiętam dokładnie, e, dowiedziałem się, że istnieje coś takiego jak hip-hop i to my Polacy było pierwszym utworem, który, który chyba, jeden z pierwszych, no nie będę tutaj Ascetoholix wymieniał i, <laughs> i całej reszty, bo to już jest taki trochę pop, trochę hip-hop, trochę tip-top, coś tam, ten, tego, to już, no, no, no głowa tak nie buja jak przy pięć dwa Dębiec, to jest po prostu, zawsze jak to wiedzie gdzieś w furze, zawsze gdziekolwiek się tego nie usłyszy, to po prostu z ziomkami lecimy po prostu wszystkie wersje, to nie, nie można się przy tym pohamować, to już jest po prostu zakodowane gdzieś w głowie i to już nigdy nie wyleci. I te teledyski tam w tle, <laughs> jak się bujają te bloki, to były efekty specjalne. Słuchajcie, nawet e, dzisiaj e, z pięć dwa Dębiec zbieram takie wielkie nazwiska jak A$AP Rocky, Inspiracje. Widziałem takie teledyski. Tak? To A$AP Rocky zrobił taki teledysk? Już nikt z nas nie pamięta, okej. Ale gdzieś widziałem tam za oceanem, jak właśnie teledysk taki jak w pięć dwa Dębiec został zrealizowany dzisiaj i w dzisiejszych czasach i zrobił to ktoś e, bardzo popularny, nie wiem właśnie czy to nie był A$AP albo Kendrick Lamar.
Głos kraju mataczy, to my Polacy. Głos kraju bez pracy, to my Polacy. Tu żyjąc walczysz, to my Polacy. Wiesz co
No kurde, pewnie, że ten utwór, no jak miałbym to pominąć? Proszę Państwa, utwór, który musi znać każdy, każdy prawdziwy słuchacz hip-hopu, a jeśli ktoś tego nie zna, to musi to nadrobić, ponieważ to jest moim zdaniem jeden z najlepszych utworów, jakie e, są nawinięte, w sensie technicznie to jest po prostu tak wspaniale zrobione, a jest to utwór Introgliceryna Ostrego z Ja to tylko sprzątam. No jak to, jak, jak to mi pierwszy raz kumpel puścił, to, to byłem w szoku. Ja już znałem wcześniej Ostrego, ale jeszcze wtedy się w niego tak dobrze nie wgryzłem. Pamiętam, odkryłem Ostrego w gimbazie, jak byłem. To taki nieistniejący twór już. Za niedługo już ludzie tak nie będą wiedzieli, o co chodzi, więc wytłumaczę tam młodemu pokoleniu. Taka szkoła kiedyś też, pomiędzy podstawówką a liceum, ale nie odbijając do brzegu, Nitrogliceryna Ostrego to jest kawałek, który Też mogę wyrecytować całe na pamięć, jak pięć dwa. Pamiętam, nawet nie w gimnazjum, w podstawówce jeszcze mi się to, to poznałem. Teraz sobie przypomniałem, jak grałem w Tibie z ziomalami i byliśmy właśnie do Ostrego i do Górala. I właśnie Nitrogliceryna była naszym takim szlagierem, który po prostu wspólnie e, nauczyliśmy się nawijać, bo po prostu rozbudowanie tej, tego, tego utworu jest tak e, fenomenalne i w ogóle pierwszy raz wtedy odkryłem, że można robić y, tak, y, takie przejścia w utworze, że mamy właściwie dwie, e, dwie linie melodyczne w jednym utworze i robi to naprawdę kozacką robotę. Jeszcze w przerwie ten lektor e, wyrwany z jakiegoś Mody na sukces czy czegoś. No kozak, kozak, naprawdę wspaniały utwór. Jeszcze tam jest taka zajebisty, zajebisty wers. O hajs, samochody, lans i dupy mnie nie pytaj, mówisz mam słaby rap, znaczy już masz w jelitach. I to jest taka, to jest taki wers, że jak go usłyszałem, to po prostu miałem po prostu drop the mic, Ostry wychodzi, cały na biało byłem naprawdę. Było mi się to bardzo podobało, tak, jako dzieciak uwielbiałem. E, I dalej uwielbiam, do dzisiaj mi to bangla, jak to wie, no to, to się nigdy nie nudzi, to są takie legendarne kawałki, które nigdy się nie przeterminują.
Hajs, samochody, laski, dupy mnie nie pytaj. Mówisz mam słaby rap, znaczy uszy masz w jelitach. To dziewiąta płyta, z tą muzyką dorastam. Dzięki Boże za energię równą lat.
Oh yeah! <clears throat> Kolejny klasyk. Big L, Put It On. To jest kurwa coś, coś już historycznego. Pamiętam, jak śmigaliśmy na deku i Big L wtedy bujał też do nas i no, znaczy my do Big L'a bujaliśmy. <laughs> I, i to są fajne czasy dyskorolkowe, tak. Big L, Biggie, całe tamte czasy Nowego Jorku. No klasyk, klasyk. Także to trzeba, trzeba znać. Nie znasz, to nadrobię.
Big L is a crazy brother, and I'm a lady lover. A smooth kid that'll run up in your baby mother. I push a slick Benz. I'm
O człowieku, pewnie. Czwarty kawałek, T E P dwieście jeden problemu. No, to jest najlepszy storytelling w Polsce. Bez dwóch zdań. Dla mnie. No jeszcze Fokusa bym może ex aequo tam wrzucił, ale OSKAR ROZJ*BAŁ. No to jest też, no to się też, to, to mogę słuchać bez przerwy. To jest też, to jest kolejny kawałek, który po prostu recytujemy z zamkniętymi oczami. <laughs> Chociaż, y, nie wiem, czy mogę nagiąć zasady, ale tak ex aequo to czwarte miejsce bym dał równo T E P dwieście jeden razem z W tej podróży, jak z sentymentu, ponieważ W tej podróży to jest pierwszy utwór, jaki usłyszałem z płyty Art Brut i to jest pierwszy w ogóle utwór problemu, jaki usłyszałem i, i wtedy po prostu poznałem coś tak wspaniałego, tak jak miałem te, to, to były takie dźwięki, które y, mi, mnie tak kręcą, tak samo jak, Pro, jak Pink Floyd na przykład. Pink, na Pink Floyd miałem taką samą zajawę, e, lub na Hendrixa właśnie, jak na Problem, i poznałem to właśnie za pomocą tych dwóch utworów, T E P dwieście jeden i W tej podróży. Dziękuję, Grzesiu, że mi to pokazałeś w furze, jak tripowaliśmy, naprawdę.
Dozgonna wdzięczność.
O, nachlasz się i zapominasz, potem siedzisz myśląc: i co z tym zrobiłeś?
Kurwa, ale rozkmina. O człowieku nie wiem.
Lu
Okej. Ostatni kawałek jest też mocno dla mnie sentymentalny, ponieważ on mnie nakręcał do, do tego, do działania. Coś nowego, znaczy nowego, teraz już, to, to już nawet to jest stare. <laughs> Kurwa, ale ten czas leci. Um, A$AP Rocky i Ferg w kawałku Kissin' Pink. To jest pierwszy w ogóle utwór chyba A$APa, jaki, jaki poznałem. I poznałem go, nie wiem, nie wiem, czy ktoś będzie tutaj kojarzył, ale hip-hop może pamiętać takiego kolesia jak Kolorowy Vlog, którego pozdrawiam, Simon. Ty mi to pokazałeś, ty mi otworzyłeś głowę, oglądając twój kanał, że można robić w ogóle takie YouTuby, które są, są swoje, są rozkminy z twojej głowy, są w twoim stylu zrobione i to, i to, i to mi się bardzo spodobało. I pamiętam Kissin' Pink to był jakiś jeden z utworów, który poleciał w jego, w jego wideo. I zawsze mnie to potem napędzało do tego, że, za, że też chciałbym tak się uniezależnić, niezależnie zacząć zarabiać, e, odciąć się właśnie od rodziców, dać im trochę, odciążyć ich moim, mną czy moim problemem, e, i, i, i właśnie chciałem zawsze się wyrwać z chaty, żyć sobie niezależnie, robić rzeczy niezależne, robić takie rzeczy, które mnie, które mnie cieszą. I ten kawałek pamiętam przy samych początkach moich e, czasów z YouTube'em właśnie bujał, napędzał mnie i, i słuchałem tego mocno, katowałem to, gdy montowałem swoje pierwsze produkcje. E, właśnie oglądałem takich e, twórców jak właśnie Kolorowy i to, to były początki, tak, tak. Hip-hop wtedy był, był bardzo mocnym takim, takim mechanizmem napędowym, który mnie jakoś tak budował i motywował do tego, żeby działać. I tak jakoś się znaleźliśmy tutaj. Jesteśmy tutaj. No i Kissin' Pink to był taki, to była taka bateryjka, taki mały doping e, moich emocji, żeby, żeby właśnie się znaleźć, żeby zna- zrobić to, o czym się marzyło. I jesteśmy tu. Cieszę się bardzo.
What's the motherfucking problem? Me and my niggas mob throwing up gang signs. Fuck a goon and a goblin. Gold grill.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie. E, miejcie swoje takie utwory, właśnie, które was tak, tak, tak ładują. Szukajcie tego. Jak nie szukacie, nie macie, nie lubicie muzyki, to coś jest z wami nie tak. Nie, tak nie może być. Tak więc szanujcie wszystkie utwory, które was napędzają. Karmcie się nimi, zróbcie swoje. Elo. Mówiłem to ja. Ignacy. Cześć!
Nie musi być H D, byle zawsze był kolor. Nie chcę strugać wiarusa w paczce po Marlboro. Nie szpanuj, bo zabiorą wszystko jednym uderzeniem. Jeśli mam być czegoś pewny, to jestem pewny siebie. Brat, nie mówmy o pieniądzach, nie w ich imieniu się staram. Te trzy minuty warte na eBayu dolara. To systemu ofiara czy łaska, nie mój problem. Chcę żyć godnie, z honorem, temat po swojemu drążę.